Pewność. Napięcie. Kontrola. Siła. Szybkość. Precyzja. Energia. Skuteczność. To wszystko nas łączy. Dlatego od dziś Enea wspiera Polski Związek Tenisa Stołowego i jego zawodników. Nasi sportowcy udowadniają, że można pokonać swoje słabości, że nie ma rzeczy niemożliwych. Mają pasje i marzenia, z których czerpią energię do działania. Codzienną pracą i determinacją przekuwają je w sukcesy sportowe. Enea dodaje energii.